Odmiana ultraliska gotowa do wzmocnienia. Na Korhalu odkryto laboratorium Dominium. Eksperymenty na ultraliskach. Można obrócić badania przeciwko nim. Placówka Dominium do badań nad ksenomorfami. Metis. Zerg w środku. Można złapać, można użyć.
Mengsk wyraźnie nas tutaj nie chce, ale wykorzystamy jego okazy przeciw niemu. To Ultralisk. Bardzo by się przydał. Usłysz mnie, Ultralisku. Uwolnij się. Dotrzyj do drzwi. Zabij wszystkich na swojej drodze.
Oddział czwarty! Co tam się dzieje?
Tam. Zniszcz generator i uwolnij ultraliski.
Wypuszczono toksyczną substancję, duża moc, wiązanie z sekwencjami ultralisków. Odmiana truciciel wywołuje trującą eksplozję. Rani wrogów na obszarze.
Nie pisałem się na to.
Natychmiast odzyskać kontrolę nad placówką! Zatrzymajcie je, inaczej imperator zażąda waszych głów! Co wy wyprawiacie? Strzelajcie!
Placówka badawcza uszkodzona. Okazy wolne. Przechodzę do następnego pola walki. Obrzeża Augustgradu. Koszary. Centrum zaopatrzeniowe. Trzeba zniszczyć placówkę. W środku eksperymentalna broń jądrowa.
Mostu pilnują oddziały Dominium. Naprzód! Zabezpieczcie przejście!
Zbliżają się ultraliski.
Odpalić głowicę! W tej chwili!
Ser, jest jeszcze w fazie eksperymentalnej. Nie wiemy, co się stanie.
Macie odpalić głowicę w tej chwili!
Analizuję zniszczenia. Składnik radioaktywny skaził ultraliska.
Wykorzystaj to.
Integruję z uśpioną ścieżką ewolucji. Odmiana ultralisków Torask. Odnawia martwą tkankę, ożywia stworzenie.
Naprzód! Kontynuujemy atak!
Co to za paskudztwa?
Zniszczyć te potwory! Raz na zawsze!
Po śmierci tworzy kokon. Szybko się odradza.
Kolejna głowica!
To się znów podniosło! Tak nie powinno być!
Dodatkowe ultraliski gotowe. Wysyłam.
Placówka zniszczona, produkcja broni eksperymentalnej uniemożliwiona. Muszę przygotować sekwencję ultraliska. Wracam do jamy ewolucyjnej. Sekwencje gotowe do integracji. Czeka na decyzję. Ewolucja zakończona.